Graża, córka Waćmira. Czyta Katarzyna Piernicka. Mało kto wie, że małe jezioro w Waćmierku w wierzeniach dawnego ludu odgrywało ważną rolę. A było to dawno temu, gdy pierwsi polscy książęta przyjmowali chrześcijańską wiarę. Chociaż Mieszko ze swoją drużyną przyjął chrzest, a trzydzieści lat potem z chrześcijańską misją w podróż wyruszył praski Wojciech, która, jak wiadomo, zakończyła się dla niego tragicznie, lud polski, jak i pomorski niechętnie rezygnował z dawnych obyczajów. Książę pomorski Siemysł przyjął chrzest z rąk biskupa Wojciecha, ale poszczególne plemiona słowiańskie pozostawały jeszcze przy swojej pogańskiej tradycji. Wprowadzenie nowej wiary postępowało wolno, bo nie wszyscy ją rozumieli, ale za czasów Bolesława Chrobrego próbowano przyspieszyć nauczanie religii Chrystusa. Sposoby tej nauki nie miały jednak wiele wspólnego z zasadami chrześcijaństwa. Sierpniowe słońce chyliło się ku zachodowi. Ludzie wolno gromadzili się wokół wzgórza. Przedstawiciele rodów składali dary u stóp posągu, który tego dnia wyjątkowo został wystawiony przed świątynię. Dookoła niego piętrzyły się bochny świeżego chleba z tegorocznej mąki, pełne garnce pierwszego miodu, aż po pękate brzuśce. Były też snopy życiodajnych ziół, a nawet cenne ozdoby z metalu. Słońce już zaszło za wzgórze. Mrok otoczył polanę, gdy ukazał się żerca Waćmir i jego córka Graża, kapłanka świątyni Swaroga. Jej jasne włosy spadały na lnianą szatę opinającą smukłą postać młodej kobiety. Waćmir uniósł żagiew, zatoczył płomieniem koło. Nastała głęboka cisza. Ustał wszelki szmer zgromadzonych. Potem oddał żagiew kapłance, a ta przeniosła ją pod trójnóg. Święty ogień buchnął jasnym płomieniem. Swaro! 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 Rozległo się w tłumie. Wtedy Waćmir złożył w darze pełną czarę bursztynu. Graża, wrzucając do ognia co pewien czas kilka grudek jantaru, podtrzymywała święty płomień. Następnie żerca złożył u stóp posągu kielich z winem. Oto kielich boskiej przepowiedni, powiedział. Lud uniósł oczy, śledząc każdy najdrobniejszy ruch Waćmira. Gdy kielich znalazł się na ołtarzu, Graża podsyciła ogień bursztynem, a błękitny dym równą smugą uniósł się w górę. Swaro! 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 Wszyscy pochylili czoła. Graża rozpoczęła pieśń o Swarogu, O sile słońca, o życiu i dobroci. Jej spokojny głos mieszał się ze szmerliwym trzaskaniem ognia, od którego wznosiła się kadzielna woń ziół i jantaru. Kiedy kapłanka zakończyła swój śpiew, Waćmir dał znak. Najpiękniejsze dziewczęta z wieńcami zbożowymi na głowie wniosły wielki miodowy placek. Uniosły go wysoko, by pokazać wszystkim i złożyły na ołtarzu. Wówczas Waćmir zapytał: czy mnie wszyscy widzicie? Ludzie zgodnie potwierdzili, bowiem placek był nieco niższy od wzrostu żercy. Życzę wam i sobie, by za rok nie można było mnie zobaczyć, by zbiory były większe i bogatsze. Znowu w niebo buchnął ogień, a zgromadzeni zaśpiewali. Swaro! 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 W tym czasie Waćmir zebrał na wielką tacę po garści z każdego daru, jakie spoczywały u stóp posągu i dalej, wokół wzgórza. Były tam wszystkie zboża, warzywa, chleby i owoce. Uniósł tacę ku górze, mówiąc: Swaro, Swaro, Bogu słońca i księżyca, ognia wszelkiego i jego radosnego trzasku, świeć promieniem jasnym, równym i przyjaznym. Daj Bóg! Daj Bóg! Daj Bóg! Odpowiadał lud, a podsycony przez graże płomień uniósł się ku niebu. Rgieło, rgieło, Bogu urodzaju, pilnuj zboża, owoców. Niech jasno kwitną łany, a chleby syte będą. Daj Bóg! Daj Bóg! Da Bóg! I znowu zajaśniał płomień. Weles, Weles, opiekunie bydła, spraw najzieleńsze wypasy, a wołom, kozom i owcom wszystkim zdrowie daj. Da Bóg! Daj Bóg! Daj Bóg! Siemo, siemo, Bogu życia rodzinnego, daj nam wszystkim zdrowie i potomków urodziwych i silnych. Daj Bóg! Daj Bóg! Daj Bóg! Dziewanno, dziewanno, bogini lasów, niech bogate będą twoje gaje w wiele ziół, jagód i łownej zwierzyny. Daj Bóg! Daj Bóg! Daj Bóg! Wtórował ciągle tłum.
Waćmir odłożył tacę i zaprosił wszystkich do uczty, a kielich złożył w rękę boskiego posągu. Dzielono miodowy placek, rozdawano wzajemne dary. Kiedy północ była bliska, święty ogień samoistnie buchnął trzykrotnie wysokim płomieniem i natychmiast zgasł. Tłum nagle ucichł. Waćmir podszedł do posągu i zajrzał do kielicha. Przerażony uniósł ręce. O! Jęknęli zgromadzeni, padając twarzą do ziemi. Kielich jest pusty! Zawołał żerca. O! To zły znak bogów! Nadejdą dni nieszczęścia! O! Powtórzył się jęk tłumu. Graża z pobladłą twarzą zdjęła z głowy pszeniczny wieniec i rzuciła go w ledwie tlące się jeszcze ognisko. Odezwał się głuchy trzask, a iskry pobiegły nisko, nawet nie otoczyły posągu. Wówczas od dna jeziora wzmógł się tentent. Niebawem na polanie pojawił się książęcy rycerz z kilkunastoma wojami. Ludzie, zakończcie te pogańskie obrzędy! Oznajmił rycerz. Z woli pana naszego wielkiego księcia, który w imieniu was wszystkich głosi nową wiarę, trzeba zakończyć te gusła, zaprzestać pogańskich wierzeń. Znakiem nowej wiary jest krzyż. To powiedziawszy, uniósł wysoko wielki krucyfiks. Wnet przyjdą do was zakonni mnisi, by głosić naukę Chrystusa Pana i miłości do nowego, prawdziwego Boga. Rycerz wspiął konia i zbliżył się do ognia. Teraz rozejdźcie się do domostw, rozumiecie? A jaka ta nowa wiara? Gromko zapytał stary Radost. To wiara czeskiej Dobrawy, matki naszego księcia Bolesława. Nauczy was miłości wzajemnej, pokory i wierności. Tę wiarę wielbią już inne narody, bardziej od nas świetne Niemcy i Frankowie. A nasza wiara jest niegodna? Odezwał się wielki zdun, znany w całej okolicy garncarz. Przecież żyjemy w pokoju i wzajemnym poszanowaniu, a dla książęcego dobra trudnimy się pracą. Jeżeli nasz władyka przyjął nową wiarę, to znaczy, że stara była zła, odparł rycerz. I muszą zniknąć wszelkie jej przejawy. W tej samej chwili dał znak ręką i jeden z wojów pognał konia w stronę ołtarza. Nakazano nam zniszczyć wszystkie bożki! Krzyknął rycerz, jakby na usprawiedliwienie tego, co za chwilę miało się wydarzyć.
I skończcie z pogaństwem! Kto rozkazu tego nie usłucha albo się jemu sprzeciwi, może nawet pod topór trafić. Woj wrzucił płonącą żagiew do świątyni, a jego koń stratował wszystkie dary złożone przed posągiem. Wywrócono palenisko świętego ognia, a postać Swarożyca padła na ziemię. Waćmir, Radost i inni próbowali bronić godności świątyni. Na nic się zdały ich bezradne ręce. Kilkunastu wojów dobywszy włóczni i mieczy, łatwo położyło bezbronnych obrońców świątyni. Reszta tłumu z przeraźliwym krzykiem rozpierzchła się po lesie. Tylko Graża stała w łunie płonącej świątyni. Gdy zgiełk ucichł, kapłanka obmyła twarze zabitych, przymknęła im powieki, a w dłonie włożyła kwiaty dziewanny. Na ich piersi położyła pszeniczne kłosy. Były to ostatnie dożynki plemienia Wierzyczan w okolicy Trsowa. Graża pożegnała się z ciałem ojca i poszła w stronę jeziora. Wiatr rozjaśnił jej włosy, a ta jasność towarzyszyła jej nawet wtedy, gdy weszła do wody. Szła coraz to dalej i dalej, aż zniknęła pod powierzchnią jeziora. W następnych latach, już w okresie chrześcijaństwa, okolicznym osadom nadano nazwy związane z tym dawnym wydarzeniem. Do dzisiaj zachowały się one w nazwach wsi: Waćmierz, Waćmierek, Swarożyn, Radostowo, Zduny, Brzuśce, a dla upamiętnienia czynu Graży jezioro zmieniło swój kształt. Brzegi przyjęły obrys postaci stojącej, smutnej dziewczyny. Tak, tak wyglądała córka Waćmira przed wejściem do wody, nim jeziorne fale zakryły ostatnią tajemnicę dawnych wierzeń.